Hello Sharks! Welcome to Everyday English Part twenty-three, dwudziesta trzecia część Everyday English i na początek mam dla Was trzy zdanka. To Kornel's credit, he inspires people to learn English. Number two, mm, I bought this car on credit. Number three, lads, guys, credit to you. Słuchajcie, język angielski jest nieprzewidywalny, unpredictable. Często mówię English is sexy, yes? I mean, słówko credit. Pewnie w większości z Was słówko credit kojarzy się z takim kredytem. Eee, nie wiem, hipoteczny, mortgage or something like that. Credit, credit. Oczywiście. Słówko credit e, ma znaczenie kredyt i na przykład jest kolokacja kupić coś na kredyt. Na przykład kupiłem ten samochód na kredyt, I bought this car on credit. Oni kupili ten dom na kredyt, they bought this, this house on credit. Buy something on credit. To jest pierwsze, natomiast o tym nie chcę mówić, bo jak powiedziałem, angielski jest często nieprzewidywalny i to jest przepiękne. Wielu osobom to się nie podoba, bo oni są później tacy jakby przytłoczeni. They are overwhelmed. Hey, come on, too much. Yes, too much stuff. Za dużo. Ale nie, to jest właśnie piękne. Continuous and never ending improvement. Stały i niekończący, niekończący się rozwój. Dlatego też słówko credit nie ma tylko i wyłącznie znaczenia credit, ale również powiedziałem takie zdanko to Kornel's credit, he inspires people to learn English. Słuchajcie, na plus Kornela, ku uznaniu Kornela, z szacunkiem dla Kornela, ale spokojnie to można przetłumaczyć jako na plus Kornela, on inspiruje ludzi do uczenia się angielskiego. Zaczerpnąłem to, też mówiłem o tym w Football English dwa tygodnie temu, kiedy mówiłem Match of the Day, zobaczcie sobie, tam jest kilka wyrażonek, między innymi to było to Arsenal's credit, they scored two goals in additional time. Na plus Arsenalu strzelili dwa gole w doliczonym czasie gry. Ale dzisiaj mówimy o Everyday English. I zobaczcie, jesteśmy przepełnieni w naszym świecie tak zwanym hejtem. E, ludzie hejtują, częściej krytykują zanim, zamiast chwalić i tak dalej. Pójdźcie pod prąd. E, tak jak moja żona mnie zainspirowała, my wife inspired me last week i wysłała mi taki wpis, e, że robisz jak wszyscy, masz jak wszyscy. Nie róbcie jak wszyscy. Nie bójcie się kogoś pochwalić i na przykład możecie powiedzieć, drogi szefie, drogi nauczycielu. Na przykład możecie powiedzieć, weźcie jak pracownik, który ma na imię, na przykład, nie wiem, weźmy sobie Bartek. Na plus Bartka on jest ambitnym pracownikiem. Prosty wzór. To Bartek's credit, he's an ambitious worker, he's a good worker. Oczywiście pod spodem notatka treningowa w w w kropka kornel paszkiewicz kropka p l, tam jest to napisane, żebyście sobie zobaczyli. Wzór jest prosty. To, ty o, imię apostrof s, czyli to Bartek's, wtedy credit, w pisowni oczywiście przecinek musi być później i na przykład he's an ambitious worker. Weźmy sobie my wife's name is Sylwia, moje, imię mojej żony yy, to Sylwia i powiemy na plus Sylwii, ona jest dobrą mamą. To Sylwia's yy, credit, she's a good mother. Ok? Yy, na plus, nie wiem, Andrzeja, tak trochę będzie Andrzej's. Na plus Andrzeja, yy, on jest dobrym szefem. To Andrzej's credit, Andrew's credit, he's a good boss, he's a good, he's a good gaffer and something like that. I tak możemy sobie kontynuować, tak?
Na plus Maksymiliana, my son's name is Maksymilian, on był przygotowany, dobrze przygotowany. To Maximilian's credit, he was well prepared. Na plus Lili, moja, my daughter's uh, name is Lilia, Lilianna. Uh, na plus Lilianny, uh, ona dobrze jeździ konno. Uh, to Lilianna's credit, she rides a horse well. Yes, so she likes riding a horse. So take a look, lots of stuff. Kreatywnie, czyli nie tylko kredyt, ale również na plus. I finalnie jest takie wyrażonko lads, credit to you. Szanowni Państwo, Panie, Panowie, na przykład trener może pochwalić zawodników, lads, credit to you. Panowie, szacunek dla Was, credit to you. A pewnie większość osób pójdzie w kierunku respect. Ok, respect. Respect bardziej używamy w kontekście szacunek do innej kultury, szacunek do innych ludzi, szacunek do starszych ludzi, and so and so on. But in the dressing room, na przykład w szatni albo w pracy, to nie tylko musi być, ja często do piłki się odnoszę, może być guys, credit to you. Poles, credit to you. Lads, credit to you. Yes? Buddies, credit to you. Pamiętajcie, credit. Nie tylko kredyt, na przykład I bought this car on credit, ale również na plus Kornela, to Kornel's, Kornel's credit, ale również kogoś chwaląc, nie tylko well done, hats off, congratulations, many congratulations, ale macie między innymi wyrażonko guys, credit to you, ok? So guys, credit to you and I, I hope you're gonna learn it. Szacuneczek, mam nadzieję, że tego się nauczycie i uczcie się kreatywnie. Think outside the box. See you next week. Bye bye.